Uwaga, coraz więcej oszustw z wykorzystaniem nowych technologii. Banki w całej Polsce, między innymi P K O B P, Pekao, Santander, mBank i I N G ostrzegają przed rosnącą liczbą oszustw, w których przestępcy wykorzystują sztuczną inteligencję do tworzenia fałszywych dokumentów, stron internetowych i sztucznych głosów, przy pomocy których podszywają się pod konkretną osobę. Najczęstsze metody oszustów to fałszywy pracownik banku, telefon od rzekomego konsultanta informującego o zagrożeniu na koncie. Oszuści wysyłają podrobione legitymacje lub linki i proszą o instalację aplikacji do zdalnego pulpitu. Fałszywe es em esy i e-maile, wiadomości podszywające się pod bank, firmę kurierską czy urząd, prowadzące do wyłudzenia loginów, kodów BLIK lub instalacji złośliwego oprogramowania, podszywanie się pod policję, K N F lub prokuraturę. Przestępcy pod pretekstem śledztwa nakłaniają do przelewów lub udostępniania konta. Oszustwa inwestycyjne. Fałszywi doradcy obiecują szybki zysk. Instalacja programu zdalnego dostępu kończy się wyczyszczeniem konta. Fałszywe sklepy i ogłoszenia, atrakcyjne oferty i linki do nieprawdziwych bramek płatności mają wyłudzać dane karty. Jak się chronić? Nie podawaj danych przez telefon. Bank nigdy o nie nie prosi. Nie instaluj aplikacji na żądanie rozmówcy. Nie klikaj w linki z es em esów i maili. Wpisuj adres banku ręcznie. Sprawdzaj domenę i certyfikat strony. Rozłącz się i odzwoń na oficjalny numer banku. Nigdy nie przelewaj pieniędzy na konto zabezpieczające. Korzystaj z oficjalnych aplikacji bankowych. Włącz powiadomienia o transakcjach. Jeśli masz wątpliwości, przerwij rozmowę i skontaktuj się z bankiem oficjalnie. Zmień hasła w razie wyłudzenia, zablokuj dostęp do konta. Zgłoś sprawę bankowi i policji. Możesz zgłosić fałszywe strony do C E R T Polska.